Cześć, siemanko, moi widzowie, e, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak, jak działają gramofony w Hello Neighbor jedynce. Tutaj Mistrz Yodu i pokażę wam całość praktycznie od A do Z, jak to działa, no bo jest to, powiem, bardzo ważne. Jest to ważne, bo bez tego nie przejdziecie gry. Albo nie zdobędziecie po prostu trofeum. Pójdziemy sobie do jednego miejsca i tam pokażę wam, jak... What? Ciekawe. To chyba nie ten zapis. Finał, akt trzeci. Oj, to staro, to stare było. zero drugi, zero drugi, trzydziesty, dziesiąty. Dobra, to jest chyba to. No w sensie co to będziemy po prostu grali gdzie indziej. Cofnęło mnie na sam początek, gdzie miałem tylko jeden gramofon, a miał wchodzić, żebym miał dwa gramofony. Z okazji Mikołajek zrobimy... Chcę powiedzieć, że z okazji Mikołajek, które już nadchodzą, które już nadchodzą, chyba usunęło mi zapis. Tak myślę. Chyba rzeczywiście usunęło mi zapis. Albo to nie ten. Drugi. To jest ten. Spróbujemy. Dzisiaj jest drugi. Dobra, spróbujemy to. I jak okaże się, że usunęło mi zapis, no to niestety będzie trzeba poczekać na materiał. O, jest. Dobrze. Musimy iść do naszej bazy, by wziąć my, my nasze gramofony. Wrzucę pistolet, bo on i tak jest taki lekko krzywy. Dobrze. I biegniemy dookoła domu. Siup. Chodź. No, przewidział nas.
Uj. No, lekko nas przewidział. Ale to nie szkodzi, bo wypierdzielimy go. Tak, tak, tak. Yy, bo wypierdzielimy Willsa, Williama w kosmos. Chodź, chodź. Chodź. Rzucamy w ciebie. Ojej. Chodź tu. Chodź, chodź tu. Dobra, nie działa. Musimy jeszcze raz to powtórzyć. Chcę wystrzelić go w kosmos, żeby Williams się zbagował. O, Williams się nie zbagował. Uuu. Ale farcik. Farcik. Wszystko farcik. Dobra. Co jest? Williams? Cześć. Co jest? Coś się zbagowało. Dobra. Nie ma go tu chwilowo. Więc biegniemy do góry. Gramofony, gramofony działają bardzo, ale to bardzo szybko i są, jest, są łatwe w używaniu, ponieważ nie jest to jakieś dla... jakieś ciężkie. Mamy dwa gramofony. Jeden z zieloną płytą. Wyrzucę jeszcze raz. Jeden z zieloną płytą, drugi z czerwoną płytą. Zielony robi to, że powiększa rośliny, a czerwony robi to, że je pomniejsza. W ten sposób możemy się dostać do różnych lokacji na mapie, tak jak właśnie tutaj, gdzie możemy się dostać po manekina, który tutaj jest, ale to już inna kwestia. Tutaj jest jeden manekin patrzący przez okno. Jest to łatwe, są łatwe w używaniu, ponieważ pomniejszają, powiększają. I jeszcze, jeszcze na dodatek chciałem dodać yy, górę. Na górze to działa tak samo, pokażę tylko tak przebiegowo. Jak wejdziecie na górę, to właśnie to działa łatwo. Trzeba po prostu włączyć, wziąć ze sobą i będą się pomniejszały rośliny, przez co będziecie mogli dojść właśnie tutaj, wejść na górę, zdobyć manekina lub sadzonkę, No i to w sumie jest całe zastosowanie man-, yy, gramofonów. I nic w nich takiego ciężkiego nie jest raczej do zrozumienia. W razie co, gdybyście mieli pytania, to piszcie w komentarzach. No ale nie są ciężkie w użyciu, po prostu musicie je zdobyć. Pamiętam lokację jednej, nie pamiętam lokacji jednego z gramofonów. Musiałbym sobie odświeżyć pamięć. Ale pamiętam, że jeden dostajecie po zdobyciu globu. Ja omówię glob, glob w następnym odcinku. Po zdobyciu globu, którego musicie zanieść tutaj, jak będziecie wchodzić po schodach, jeszcze na górne piętro. Jeszcze na górne piętro, gdzie dostanie, gdzie wtedy będziecie mieli właśnie, dostaniecie, yy, będziecie mieli tam wodę. I ja omówię ten właśnie glob w następnym odcinku, nie będę wam zdradzać także wszystkiego w jednym odcinku. Ale są raczej łatwe w użyciu. Będzie trzeba jeszcze powiedzieć, jak zdobyć te globy. Powiem w odcinku z globem, właśnie tak jak mówiłem, jednego i drugiego, bo jednego nie pamiętam, a drugiego pamiętam dobrze. Lokację tego nie pamiętam, lokację tego pamiętam, bo jest dosyć łatwy w użyciu i będzie to gra na czas. Gra na czas to będzie, ponieważ yy, będziecie musieli go umieścić w pewnym miejscu, zapomniałem już gdzie, w jakimś miejscu będziecie musieli go umieścić i po prostu yy, potem pobiec do pewnego miejsca, umieścić go, ale nie będę zdradzać, tylko opowiem w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, to serdecznie zapraszam. Żegnam was i tutaj Mistrz Yodu.